Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie denko włosowe, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie kosmetyki do pielęgnacji włosów mi się sprawdziły, a które raczej nie, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Kochani, kosmetyków jest bardzo dużo, bo jest to denko z ponad 4 miesięcy, więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. Losuję pierwszy produkt. No i pierwszy produkt jest to Bioelixire Gęste Włosy, stymulująca, kondycjonująca odżywka wegańska. Jest to 300 ml. Jest to, o Boże, cudowna odżywka. Po prostu jak ja byłam smutna, że ją stosowałam dopiero w sierpniu, a nie wzięłam jej na Orkon. Jak ona mi podbijała skręt. Ja no po prostu jestem oczarowana. Genialny skład, masa aminokwasów, do tego ekstraktów, no naprawdę, no to jest samo dobro. Polecam. Ja kupiłam to na piękne włosy, ale można w różnych miejscach w internecie dorwać tą odżywkę. No ja jestem oczarowana. 300 ml, tutaj wygodne opakowanie z tym takim dytkiem. Uwielbiam, po prostu to jest po prostu hit. Naprawdę widziałam, że włosy mniej mi wypadały, świetnie się wczesywała ta odżywka. No ja ją stosowałam na całą długość, w sensie na skórę głowy, długość końcówki, na całość. Stosowałam różnie, bo tutaj z tego co pamiętam było od 3 minut, ale ja stosowałam nawet do 30 minut i nie było żadnego problemu. Rewelacja, naprawdę rewelacja. Też składnik jest chelatujący w tej odżywce. No cudo. Po prostu cudo, polecam serdecznie, ja jestem zakochana i dlatego między innymi z powodu tej właśnie odżywki zdecydowałam się na współpracę z tą marką. Tutaj macie film, gdzie oceniam inne ich kosmetyki. No, warto się zainteresować. Naprawdę polska marka, która jest naprawdę godna uwagi. To jak o współpracy mowa, maska z kwasem hialuronowym, maska emolientowa, zawierała emolienty, humektanty, proteiny, włosy suche, łamliwe, rozdwajające się, nawilżenie, wygładzenie, witalność i blask. No tak, tu jest kwas hialuronowy, kolagen, shea, masło oczywiście, olej arganowy, olejek jojoba, pantenol i olejek słonecznikowy. Po prostu pokochałam to. To jest pierwsza z tej współpracy maska, którą zużyłam do cna. Jest po prostu rewelacyjna, pachnie tak morelkowo, brzoskwiniowo, no cudownie. Mega dobrze się wczesuje, idealna konsystencja. No, włosy są sypkie, mięsiste, zresztą ja mam dzisiaj właśnie Bo dzisiaj ją zdenkowałam, no jest cudo, po prostu jest cudo, uwielbiam, naprawdę serdecznie polecam. Te kosmetyki są dostępne w Biedronce za 19,99, na Promce za 14,99, więc łapcie śmiało, Hisja approved. Kolejny produkt, maska do włosów o arbuzowym zapachu, Crazy Hair. No i tutaj, jak widzicie, to jest duże opakowanie, no bo tu jest litr. Była w porządku, była ok, cudów nie robiła. Ja ją stosowałam na pierwsze O i tyle. Nie zrobiła na mnie jakoś piorunującego wrażenia. Dobra odżywka na pierwsze O, po prostu. Natomiast na drugie O to tak se, nie? Kolejna Medavita, czyli maska koloryzująca. Odświeżałam sobie kolor. To już wiemy, że to nie jest pierwszy, ostatni i tak dalej. Kolejny produkt to jest Resibo, odżywka regenerująca ze zwiększoną ilością protein. Była w porządku, to jest 250 ml. Cud ma to zamknięcie, chociaż tutaj już powoli się urywa, ale tutaj jest akurat całkiem spoko, bo w niektórych odżywkach czy w szamponach to urywa się od razu. To zależy po prostu, czy mój mąż się do tego dobrał, czy nie. Do tego akurat się nie dobrał ze względu na to, że opakowanie jest straszliwie upierdliwe. Mało miejsca zajmuje, ale no, mega ciężko z tego jest wydusić ten produkt, bo jest dosyć gęsty. Była ok, czy kupię ponownie? Nie. Uważam, że na to, co robi, to wolę inne produkty, tak? Nie jest, jest dobra, tak? Żeby się mnie źle nie zrozumieli. Jest dobra, ale nie jest rewelacyjna. Więc po prostu ponownie tej kasy nie wydam. Marc Anthony Grow Long. To jest odżywka dostępna w Hebe. Jej tu było. Muszę... O, ona jest taka długa. 250 ml. I była ok. Też nie wyrobiła żadnych cudów. Fajnie, że ma tutaj kofeinę i żeńszeń, to wpływa na porost włosów, natomiast nie zrobiła na mnie piorunującego wrażenia. Jest w porządku, jest ok, ale nic poza tym. O, ale tutaj mamy hita Mawawo Smoothing Hair Mask, czyli maska wygładzająca do włosów. Uwielbiam, naprawdę świetna. W ogóle zapach sobie przypomnę. Ona miała taki przyjemny w miarę zapach, taki kosmetyczny, ale przyjemny, ale super wygładzała. Byłam naprawdę bardzo zadowolona, włosy były miękkie, bo tutaj jej jest 200 ml.
Ale naprawdę było faktycznie te włosy wygładzone, więc tak, bardzo możliwe, że kupię ponownie, chociaż mam jeszcze inną wygładzającą, którą lubię bardziej i ona powinna się pojawić w tym denku. Kolejny Fluffix zszedł, czyli nawilżający krem myjący do suchej i wrażliwej skóry głowy. No, on za nami pojechał na Orkon, czyli na konwent gier terenowych. No, ja uwielbiam, bo to jest tak, że jak mi się żel do mycia twarzy, ciała, cokolwiek zużyję, to wiem, że zawsze mam to. Bo no tym umyjecie wszystko, nie? Twarz, ciało, włosy, męża, samochód. <laughs> Nie, na samochód byłoby trochę szkoda, <laughs> ale kto co lubi. Tak czy owak, uwielbiam, piękny brzoskwiniowy zapach, no i ten cudowny nietoperek na rysunku. No ogółem HAIRY TALE zawsze na propsie. Tak, jak najbardziej polecam. Sessio Vege Hair Menu, żelowa maska malina bazylia, nawilża Twoje włosy niskoporowate. No tutaj jest właśnie do niskoporowatych, więc średnio mi się sprawdziła, szczerze mówiąc. Nie odczułam jakoś rewolucji. Tej głównie na pierwsze zużyłam, bo nie zrobiła na mnie wrażenia. Już zdecydowanie wolę Sessio tą emolientówkę. Natomiast ta tak fajnie, że ma tą pompkę, chociaż to potem układać w łazience jest strasznie ciężko. Ale tak to jest wygodnie przynajmniej. O! Happy Pech, odżywka proteinowa. Rozwiązuje problemy przetłuszczania włosów, braku umiejętności zniszczonych włosów. Ten kosmetyk był cudowny. Pięknie pachniał, dość intensywnie, tak rzeźko, ale tak. To zdecydowanie polecam. Ta proteinówka, ona jest dostępna w Rossmannie. Daje radę, naprawdę daje radę. Piękne włosy po tym miałam. Byłam bardzo zadowolona. Kurczę, bym chętnie wróciła ponownie, ale mam tyle do testowania, ale tak. Zdecydowanie na tak. Piękne włosy były takie sypkie, mięsiste, no błyszczące, no wszystko było dobre w tej odżywce. Mawawo mleczko do stylizacji włosów, Silky Milk Touch. O rany. Jak Mawawo naprawdę kocham miłością czystą, to tego produktu nie cierpiałam. Moje włosy po prostu nienawidziły tego produktu, naprawdę nienawidziły. One się nie chciały ani wygładzić. Właśnie tutaj powinno być tak: wygładza, ułatwia układanie fryzury i przedłuża jej trwałość, wzmacnia połysk, ogranicza puszenie włosów, nadaje włosom miękkość, wzmacnia odporność na działanie niekorzystnych czynników zewnętrznych. No to połysk był z tego, ale miałam po prostu puch niesamowity, włosy były sztywne, więc miękkość absolutnie nie. No nie, zdecydowanie jestem na nie, na pewno więcej nie kupię. Happy Pech, odżywka emolientowa.
Była też w porządku, ta była w porządku, ta już nie była taka rewelacyjna, była dobra, ale ta proteinówka to była super. Tutaj też zapach był taki już bardziej mydlany. Też dosyć rześki, ale też to trochę mydlany, więc to ta mniej mi podeszła, zdecydowanie mniej. Mamy tutaj HAIRY TALE Dragon Washa, oczyszczający szampon, czyli taki rypacz konkretny. Piękny, ma cytrusowy zapach, 250 ml. Dobiłam do końca. Fajny, fajny produkt, natomiast ja zdecydowanie wolę Shopika. Tak, zdecydowanie wolę Shopika. Yope Balance My Hair, odżywka do włosów z emolientami, miękkie bez obciążenia. Regulacja i adaptogeny. No, jak naprawdę lubię Yope, to tutaj nie czułam tego. Po prostu nie porozumieliśmy się, nie było po prostu żadnych cudów. Jest w porządku, po prostu jest w porządku, ale cudów tu nie ma. Eveline My Life Hair, peptydowa odżywka wzmacniająca. No i to była całkiem w porządku. Taki dosyć przyjemny, dość słodkawy zapach, ale tak była okej. Ta akurat chyba najlepiej mi przypasowała. Jeszcze mam kilka do testów, ale była całkiem w porządku. Nie było rewelacji, ale była w porządku. Ona jest w dobrej cenie też, więc tutaj ją też łagodnie oceniam. Goldwell RRL to jest Goldwell Emolient. To jest taka farba do włosów o kolorze czerwonym. Ona mi fajnie łapie odrost. Jest w porządku. Nie czuję, żebym nie wywala mi henny. Nie czuję, żebym jakoś uszkadzała włosy, więc to jest, nie jestem zadowolona. Kiedyś jak farbowałam włosy chemicznie, to sobie tą właśnie farbą takim tonerem. To można, o, toner to jest bardziej odpowiednie określenie, bo to nie jest farba, stricte farba, bo tutaj mamy gotowy produkt, że nie mieszamy z rozjaśniaczem. Natomiast no, ja byłam zadowolona z tego. Było ok. Możliwe, że jeszcze jedno kupię, bo jestem w sumie ciekawa, jeszcze tak dogłębniej bym chciała przetestować na hennowanych włosach. No i odżywka humektantowa Happy Pech rozwiązuje problemy suchych, matowych włosów, braku miękkości, gładkości, witalności i sprężystości. No ja byłam zadowolona, natomiast zapach jest bardzo intensywny, taki winogronowy. Bardzo, bardzo intensywny, że trochę mnie męczył zapach, ale ogółem była w porządku. Yo Boost My Hair, odżywka do włosów z proteinami, mocne i gładkie. No wiecie, że moje włosy kochają proteiny, więc tutaj się polubiliśmy. Natomiast czy kupię ponownie? A raczej nie. Zwłaszcza, że tutaj, o ile się nie mylę, zapach mi Tak, tutaj zapach jest, te zapachy z Yopa są bardzo specyficzne, taki bardzo intensywny. Mnie od niego głowa bolała, taki kosmetyczny, intensywny zapach, nie odpowiadało mi to. Trochę tych Hairy Taili będzie, bo wykańczaliśmy sporo. Hairy Tail Cosmetics Wasabi Scrub Myjący, 250 ml. Mój mąż w większości to zużył, ja może z 2 razy, ale mój mąż uwielbia ten produkt. On by mógł go stosować co mycie. Mój mąż ma strasznie wrażliwą skórę głowy, taką no łuszczącą się, często z nawracającym łupieżem i to po prostu tym był zachwycony, już następna wasapka jest kupiona, no bo uwielbia ten produkt, no nie będę mu żałować, no nie? <laughs> Trzeba o niego dbać. Ale tak, no polecam serdecznie do, no mówię, no do nawet atopowej skóry głowy by to się nadawało. Mój mąż ma łuszczycę, więc tutaj rewelacyjnie się sprawdza ta łasapka. No genialne, no po prostu wow, po prostu wow, jest świetny produkt, no naprawdę świetny produkt, kosztuje swoje, bo przyznajmy to, ale to są kuleczki żożoby, tak, to kosztuje, po prostu, surowce są drogie, tak, jeszcze teraz wszystko drożeje, no to niestety, ale bardzo, bardzo dobry produkt. No, mąż jest zachwycony, no jeżeli mąż powiedział, że mam kupić kolejne opakowanie, no to sami wiecie, nie? Coś to znaczy. O, kolejna Medavita, trochę, no mówię, z 4 miesięcy denką. Sielanka, maska i odżywka do włosów zniszczonych. Dziewczyna jak malina. No, bardzo fajny produkt. 250 ml to jest taniutka marka. Bardzo byłam zadowolona. Teraz testuję wcierkę i jest... Ale jeszcze mi tyle zostało, więc no wiecie. No ja tak, jestem na tak. Naprawdę fajna, tania, dobra odżywka. Fajnie się włosy rozczesywały po niej. Były błyszczące, mięsiste. Jestem na tak. Jak najbardziej jestem na tak. O, mamy kolejnego Hairy Taila. No i tutaj mamy Flylighta, emolientowa odżywka do włosów wysokoporowatych, czyli wiewióra mamy. O rany. No, ja już mam oczywiście kolejną w zapasie. To jest 250 ml. Pachnie Nutellą. No i ten produkt pojechał ze mną na Orkon, bo wiedziałam, że to mogę użyć sobie zarówno jako odżywkę do spłukiwania, i na szybko, i na długo, i na bez spłukiwania. Po prostu to jest tak uniwersalny produkt i mi służy, i mojemu mężowi służy, więc po prostu wzięłam jedną odżywkę. Zasadniczo wzięłam do włosów to i jakiś olejek, już nie pamiętam jaki. I starczyło. Nie musiałam nic więcej do włosów brać. Więc tak, zdecydowanie jestem na tak. W ogóle, jeżeli chodzi o tego Flylighta, kupiłam mojej teściowej, która była przez lata zakochana w kosmetykach Johna Friedy. Spróbowała tego, bo dostała na urodziny. Teraz sama sobie kupuje i koleżankom kupuje. Bo to jest tak świetny produkt. Naprawdę, jeżeli jesteście w stanie wydać tyle na odżywkę, bo ja wiem, że to nie jest mało, To naprawdę jest to tego warte, nie? Jest to tego warte, ale biorę pod uwagę to, że to jest jednak dużo. Po prostu. Wiem, że to jest dużo za odżywkę, no ale naprawdę tutaj mamy świetny skład i świetne działanie. Ale no wiadomo, jakość i cena. To już tutaj do Waszej decyzji pozostawiam, ale jakby co, ja polecam. Mam już kolejną w zapasie. Maska do włosów Garden Planet, opuncja figowa. Ja opuncję figową uwielbiam, bo świetnie mi się sprawdzał olej do twarzy po prostu. No, to ma super działanie przeciwstarzeniowe. Natomiast ta odżywka była koszmarem. Po prostu nie byłam w stanie jej zużyć. Ona w ogóle chyba śmierdziała. Tak, ona śmierdzi niesamowicie. Ona śmierdzi jak pani Waleska. Ten taki krem, nie wiem czy pamiętacie. Albo Nivea Soft podobnie też pachnie. No po prostu bardzo taki intensywny zapach takiego, wiecie, kremu, takiego typowego kremu. Śmierdziało mi to samo niesamowicie. Nie robiło nic na włosach, musiałam ją dobustować ampułką od Avène proteinową i wtedy mogłam to zużyć. A tak to absolutnie nie polecam, beznadziejna. Po prostu absolutnie mi się nie sprawdziła. Kolejny Hairy Tale Cosmetics, tym razem Squeaky Clean. Peeling kwasowy do skóry głowy, ten ja używałam z Shopikiem, bo wiecie, że uwielbiam Shopika jako szampon helatujący, więc oczywiście musiałam się skusić na peeling. Jest cudowny, mega wygodny jest ten dydek tutaj, taki co się przekręca i można wyduszać. Super, oczywiście ja jeszcze rozcięłam, tak, żeby wygrzebać do samego końca, bo bardzo, bardzo dobry peeling. Naprawdę bardzo dobry. Mąż mam ośmiorniczkę, też jesteśmy zadowoleni. Natomiast no to lubię to. Naprawdę lubię to. Muszę kupić kolejne, ale pamiętam, że przez jakiś czas nie było, bo była właśnie z tymi dytkami, miała Agnieszka problem, coś wspominała. Yope Hydrate My Hair. Tutaj maska do włosów suchych z chemiskwalanem, przywraca miękkość. I tutaj mamy pewnie 200 ml, nie widzę gdzie to pisze. O, 250 ml. W porządku i tylko tyle. Znowu przykro mi bardzo, jak Yope'a bardzo lubię. Przecież wiecie, ile świeżych traw przeszliśmy z mężem. Natomiast to nie. I jeszcze ten morski zapach. Ja nienawidzę morskiego zapachu w kosmetykach. A to taki ma, więc naprawdę droga przez mękę dla mnie to była. No nie robiło tego, co bym chciała, tak? No było za mało. <laughs> Kolejna Medavita. Tak, żeby nie było, że wyciągam ciągle te same. Nie, nie, to jest trzecia, ale chyba ostatnia. A jednak nie, jeszcze czwarta. <laughs> Ale teraz będę testować inne rzeczy odświeżające kolor, jak widzieliście.
<laughs> Tak, 4 Medavity poszły. No 4 miesiące, 4 Medavity, no co zrobić? O, a tutaj polecajka od Wicki, Insight. I tutaj mam energetyzującą, tutaj mam 100 ml pojemność. Wszystko super, tylko strasznie ciężko z tego było wydusić ten produkt, ale fajny, naprawdę fajny, ładnie wygładzał, dobrze dociążał, dobrze się włosy rozczesywały, byłam zadowolona. Zresztą mi włoskie kosmetyki bardzo dobrze służą zawsze do włosów, więc jest w porządku. Natomiast teraz głównie staram się kupować polskie kosmetyki, jeszcze pewnie pojawi się kilka zagranicznych, ale raczej staram się kupować polskie kosmetyki, no bo wiecie, że przedsiębiorcy teraz nie mają łatwego życia, nie? Emolientowa Melisa, odżywka do włosów o wysokiej porowatości, emolientowa, no nie, dla mnie ten zapach jest nie do przejścia. Jednak zielona herbata oraz akacja jeszcze tak, natomiast emolientowa melisa absolutnie nie pod względem zapachu, dla mnie to śmierdziało po prostu. Były ładnie włosy dociążone, więc jeżeli Wam zapach nie przeszkadza, to w porządku, ale ja na pewno nie wrócę. Ale za to wrócę na pewno do tej. Anwen Nothing Silly, naturalna maska wygładzająca bez silikonów 200 ml. Po pierwsze, ten zapach. On jest tak nieanwenowy, że to się w głowie nie mieści. Jest lekko cytrusowy, delikatny i bardzo przyjemny. A włosy po niej są taflą. Po prostu. Ona tak ładnie wygładza, że z tej byłam zadowolona. Tą jestem zachwycona. Po prostu. I mam oczywiście kolejną w zapasie, no bo po prostu to jest moje odkrycie i uwielbiam, po prostu uwielbiam, jest cudowna. Mamy kolejnego flafika, <laughs> więc jak widać dwa poszły w tym czasie. Tak, lubię flafika. O, tutaj mamy właśnie ampułeczkę od Anwen proteinową, co właśnie ratowałam tą maskę nią. Uwielbiam, wiecie, że muszę mieć zawsze zapas, to jest coś, co moje włosy kochają. Po prostu, jeżeli jakaś maska mi się nie sprawdza, jest taka, to zawsze uratuje. To zawsze sprawi, że tej maski się da używać, po prostu. Kolejny produkt od Mawawo, Purple Moon, olejek bazujący na olejku migdałowym, pięknie pachnący do codziennej pielęgnacji ciała. Ja to stosowałam też i do ciała, i na włosy. Bardzo przyjemny. Ma właśnie taki Ładny zapach taki. Kosmetyczny, ale ładny. Trochę kwiatowy. Może bergamotka? Trochę tak. Ale no ładnie pachnie. Był w porządku, był ok. HAIRY TALE Cosmetics Liquid Gold, odżywcze serum do końcówek i olejowania. Oczywiście mamy cudownego fenka, który jest też na odżywce Liquid Gold. Wiecie dobrze, że uwielbiam tą odżywkę. Ona jest świetną taką, dla mnie to jest taka odżywka zimowa. Ona taka otulająca, jest zabezpieczająca włosy. No a to po prostu rewelacyjnie mi się sprawdziło. Stosowałam zarówno do końcówek. Tutaj miałam totalny problem z wyczuciem, nie? Że zdarzało mi się przeemolientować włosy, więc zdecydowanie wolałam olejować tym. A jako olejowanie się sprawdzało po prostu jak złoto. Jest cudowne. Oczywiście jeszcze dwa pozostałe są nadal w testach, więc tak. Polecam serdecznie. Bardzo, bardzo dobry produkt. No i ten fenek. Uwielbiam. No i pachnie jak pączki z adwokatem. Lale wcierka do włosów, zawierająca składniki przyspieszające porost włosów do włosów suchych, ocet jabłkowy i pomarańcza. Zdarzało się, że mnie podrażniła. Tak, mnie. Więc tutaj ostrożnie. Tutaj podejrzewam, że właśnie z powodu tego olejku eterycznego. Była ok. Fajnie, że szklane opakowanie, chociaż u mnie i tak przestało przelane ze względu na to, że tu jest pipeta. A jak wiecie, ja pipet nie cierpię. No, była ok, po prostu. Całkiem przyjemnie pachniała, co na wcierki jest dosyć rzadkie, chociaż teraz mam z sielanki, która pachnie epicko. Tam nie wrócę, bo mam inne hity. BioUp esencja do skóry głowy Be Pure, normalizacja, ukojenie dla przetłuszczającej się skóry głowy. I to stosował mój mąż. W porządku, był fajny efekt. No tutaj oczywiście znowu pipeta, za czym ja wiecie dobrze, że nie przepadam, ale przelałam sobie do atomizera i mu nakładałam, był zadowolony z efektów. Było ok. Lula Love, maska emolientowo-humektantowa do włosów. Ok. Po prostu ok. Liczyłam na to, że będzie coś lepszego. To jest 250 ml. Zapach taki typowo kremowy, więc też mi nie bardzo leżał. Bo wiecie, że ja raczej owocowe albo jakieś kwiatowe, delikatne, a tutaj taki typowy krem a la Nivea, więc to mi nie pasowało. Ogółem bardzo fajny skład jest, natomiast no tutaj trochę mnie przeraża, że tu jest i izopropylowy alkohol, i benzylowy alkohol. Raczej ja już wolę, jak jest jeden, tutaj są aż dwa, więc tutaj trochę to... No mówię, no nie czułam tej maski, naprawdę nie czułam jej. Tak, włosy były takie se, po prostu.
Więc nie kupię ponownie. Kolejny produkt, już powoli naprawdę kończymy. Mawawo termoochronny spray do włosów ułatwiający rozczesywanie. Bardzo fajny, bardzo polecam. Super się sprawdzał. Tutaj jest tego 150 ml, to naprawdę na długo starcza. Byłam zadowolona. Naprawdę byłam zadowolona. Tak, jestem na tak. Henna Sahara. Tak, wiem, że nie spodziewaliście się, ale chciałam przetestować i muszę powiedzieć, że całkiem spoko. Ja już, wiecie, mam dosyć mocno nadbudowany kolor, więc sobie mogłam tutaj Saharę pozwolić. Był całkiem fajny odcień. No jak widzicie, tutaj od góry mam ją. Jest w porządku, jest to ładnie, ładnie mi chwyciło, byłam zadowolona. Bo niestety miksohenna była niedostępna, więc tutaj chyba mam... O, że tutaj łączyłam te dwie, bo to była ostatnia moja sztuka. Na szczęście już miksohenna jest dostępna, ale kilka Sahar mam, więc po prostu będę je mieszać, bo one jak się zmieszają, to dają mi naprawdę ładny kolorek. Jestem zadowolona. No i zużyłam do hennowania drzewo sandałowe mielone 250 gramów z Nagi. Bardzo dobre, polecam. Kochani, dobiliśmy do końca. Gratulacje dla Was, jeżeli obejrzeliście całość. Wiem, było to długie, bo było z 4 miesięcy, teraz będą denka właśnie takie długie, no bo 4 miesiące nie nagrywałam. No ale było parę hitów, tak? No bo były te odżywki z Bioelixire, które są hitowe. Była hitowa Anwenka wygładzająca. No, peeling, cudo. Olejek, cudo z HAIRY TALE. Taniutka odżyweczka z Sielanki, bardzo dobra. No i oczywiście wasapka, no to jest hit mojego męża, ulubieniec. Więc było dużo średniaczków, był jeden bubel, taki totalny, ale było sporo średniaczków i jestem zadowolona. Jestem zadowolona z tych testów. Testuję dla Was intensywnie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Oczywiście, jeżeli mieliście któreś z tych kosmetyków, to piszcie koniecznie w komentarzach, jak Wam się sprawdziły. No bo wiadomo, każda skóra głowy, każde włosy reagują inaczej, więc warto wtedy właśnie napisać, jaki macie rodzaj włosów, jaką macie skórę głowy, no to wtedy na pewno innym też pomożecie. A ja sama też jestem ciekawa. Kochani, to będzie wszystko na dziś. Ściskam Was mocno, dbajcie o siebie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!